Masz, trzymaj, nagrywaj. Że on tu idzie, tutaj drinki nam niesie, na plażę nam drinki niesie. Ja pierdzielę.
Oto. O,
Magda, chodź, zrób zdjęcie. Ty jaja, ty jakie jaja na plażę drinki przyniósł.
no są jaja.
I z panem zrób zdjęcie. Stańcie we dwoje razem, w trójkę.
No.
Ale jaja.
Dziękujemy.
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 Tak.
It's good.
Ale to jest jednak taki wypas.
Kur.
Dziękujemy. Ja pierdolę. No drinki na plażę przyniósł, ludzie.
No, a wiesz, o co chodzi?
Nie.
Bo on chciał se ze mną zrobić zdjęcie, kurwa. I się go pytam tak, czy wiesz, o co chodzi, nie? Że
No.
czy mógłby nam tutaj... Niech on stąd idzie, kurwa. Co on znowu?
Powiedz mu nie spierdala. <laughs>
No, no to Poland. No. No.
Nie mamy kasiory.
Kasa, kasa, no. Wiesz, w ramach przysługi, no to...
Kurde, ty patrz, aż... Teraz przyniósł drinki stamtąd tu na plażę, no ja pierdzielę. No to aż się wpadliśmy. Pa, I love you idzie. I love you idzie z wielbłąd.
I love you, ta, I love you.
A tam drugie I love you jest.
Szukają jeleni, żeby wsiąść na tego i...
Ta.
Patrzą, gdzie tu kasę można wydobyć.
Patrz, znowu tu idzie.
A jak tutaj tylko przyjdziesz, to już każdy sęp tutaj leci. Coś sprzedać, coś kupić.
How are you?
Nie chcemy.
No, no.
Weź go za jaja, Magda zła.
<laughs>
<laughs>
Ta.
A to do srania ma jakie specjalne?
Ta.
Ale patrz, jakie miny zajebiste robi. No zobacz na niego pysk. Wojtek, ty zrobiłeś taką minę, jak ci drinka przyniosłam z anyżem.
Zrób nam zdjęcie z Andrzejem, jak drinka pijemy. Ty nad morzem tutaj, weź, tu masz aparat ode mnie.
No.
Nad głowy mi ściągnął. No po co to wkładasz? No,
Mam taką kurwa opalę.
aj kurde, kelner nam nad morze przyniósł drinka. Ja pierdolę. Jeszcze żeby kelnerki były jeszcze.
To się w głowie nie mieści, kurwa.
Powiedział, a ja z panami się jeszcze opalam. Masz?
Do tego jeszcze nie grali, kurwa.
No nie grali, kurde.
Trzymaj.
Postaw tam. Jak tutaj wyjdziesz, to od razu na obstrzale jesteś. Wszyscy podchodzą i ci wszystko sprzedają.
Tak.
Dobra.